<laughs> Dobra. No nie widać cię. No.
To dzisiaj jest czwórka, nie?
Czekaj, może zbliżę trochę.
Tu jest czwórka.
O. Give hugs at Christmas, czyli daj przytulaska, tak?
Mhm.
Święta.
Oj.
<laughs> Co dzisiaj? Co to jest?
Bałwan, ale jakiś taki pokraczny trochę.
Czwórkę, tak?
Czekaj, piątkę mam. Jest czwórka.
Jak zwykle szukanie. Nie widać radio. Dwie kulki! O, to może zjem sobie dzisiaj. Bo to są tej Lindora, tak?
No, możesz.
Tak? Lindor i Lindt to to samo?
Lindt Lindor, no. Bo Lindor to są te kulki.
No. No. No, no, no. Dobrze. <laughs> Dobrze, już. Możesz odstawić. <laughs> Nie było widać. Dzisiaj inny kadr kalendarzowy. No i dobra, otwieramy. Co tam za karteczka dzisiaj? Tak, tu trójka pusta, dobra, czwórka. <laughs> Dzisiaj jest 2 grudnia, a już czwarte otwieram. O la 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 la, wysypało się. Z chlebeczka.
No, wysypało.
<laughs> Dobra, czyli tak, może zacznijmy od tego, co jest. Tak jak mówiłam, są też słodycze w tym kalendarzu. Taka czekoladka. Kulka złota to jakieś takie, wiecie, no, randomowe i groszki czekoladowe. Takie w folii. Także takie dzisiaj prezent i karteczka. Patrzymy. Nie wiem, czy to widać? Widać? Nie widać? Dzień czwarty. Wstałaś już? To dobrze. <laughs> Dla wielu to nie lada wysiłek. A ty dokonałaś tego bez problemu. Zasłużyłaś na nagrodę. O, dziękuję, Radosław. <laughs> Zadanie na dziś: przygotuj sobie deser zakupiony wczoraj składników. No to ja już zrobiłam. Nagrałam pliki. Więc teraz puszczę.
No, także tak wygląda mój deser. Trochę było z tym roboty, ale no cóż, no trzeba było wypełnić zadanko, także dzisiaj nic nie muszę robić, bo już mam zrobione. No, także <laughs> fajnie, fajnie, Radosław, mi napisałeś. Ty to masz kurde łeb do pomysłów. Później sobie zjem te dwie czekoladki z tego Lindora. Dzisiaj słodyczy, a słodyczy. Same słodycze dzisiaj. Nadal mam te kartki do wysłania. I z racji tego, że dzisiaj się czuję troszeczkę lepiej, no to pójdę na pocztę. Tak czy inaczej trzeba to <laughs> załatwić, żeby podochodziły te kartki. No i jeszcze muszę kupić parę rzeczy, także tak będzie wyglądał dzisiejszy dzień. Nie wiem, powiedz coś, co czujesz.
Co czuję?
Tak.
Rypanie w karku, w plecach, w odnóżach, ogólną niechęć, weltschmerz i troszeczkę głód.
A co to ten Weltschmerz?
Mam taki ból istnienia. Nawet mi się żyć nie chce.
Czujesz dzisiaj ból istnienia, a moje włosy ci się podobają? Takie pokręcone?
Te włosy mnie się podobają. Każdemu polecam te włosy.
<laughs> Nie, serio pytam.
No ja ci serio mówię.
Podobają się?
Podobają mi się.
No to dobrze. Weź, Radziu, podaj wodę, to sobie wleję.
O little town of Bethlehem, how still we see thee lie. Above thy deep and dreamless sleep, the silent stars go by. Yet in thy dark streets shineth the everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in thee tonight. O holy child of Bethlehem, descend to us, we pray. Cast out our sins and enter in, be born to us today. We hear the Christmas angels, the great glad tidings tell. Oh, come to us, abide with us, our Lord Emmanuel.